Tłumy na basenie leczniczym. Latoszyn Zdrój w gminie Dębica zrobił prezent wszystkim babciom i dziadkom z okazji ich święta. Wczoraj każdy senior mógł skorzystać z kąpieli siarkowych za darmo. dwudziestego pierwszego stycznia ośrodek odwiedziło prawie dwieście pięćdziesiąt osób. Kuracjusze przyjechali z całego Podkarpacia.
No świetnie się czuję, naprawdę świetnie się czuję, wspaniała rzecz. A jeszcze dzisiaj taki prezent dla babci i dziadków, no to jest coś wspaniałego.
Jestem zadowolona bardzo, było bardzo sympatycznie i, i przyjemnie.
Żona była już tutaj, ja jestem pierwszy raz dzisiaj. No na pewno, na pewno argumentem i atutem było dzisiaj bezpłatne wejście, więc na zbadanie terenu warto.
Byłam parę razy, a dzisiaj zmobilizowało mnie Dzień Babci i Dziadzia, <laughs> więc świętujemy, bo jesteśmy właśnie babcią i dziadkiem.
Miły taki prezent z okazji dnia akurat bab- babci dzisiaj. Mam troje wnucząt, dwie wnuczki i jednego wnuka. I bardzo się cieszę i przyszłam właśnie odstresować się troszeczkę i odpocząć.
Raz w tygodniu przyjeżdżam, bardzo fajnie jest. Także polecam wszystkim.
Jestem ósmy raz, nie boli kolano, nie bolą krzyże, a mam osiemdziesiąt lat.
Mam problemy z kolanem prawym i właściwie po takich kąpielach. To nie jest taki ból bardzo uciążliwy, ale zauważalny i po takich kąpielach właśnie jest mniejszy.
Jeździłem do Solca. W Solcu też jest bardzo fajny basen, ale jest bardzo daleko, nie? W sumie sto pięćdziesiąt kilometrów to jest tylko pięćdziesiąt Rzeszowa. Polecam ludziom.
Tak, na kręgosłup pomaga, na stawy pomaga, bardzo pomaga.
Jestem bardzo zadowolona, bardzo, bo się lepiej czuję, tylko żebym jeszcze wagi mogła trochę zrzucić, to już by było całkiem dobrze, jak na Sybiraczkę to bardzo dobrze, nie?
Jeszcze ta woda, żeby to sadło ściągała bardziej.
no.
Basen zdrojowy w Latoszynie Zdroju czynny jest codziennie od godziny dwunastej do dwudziestej. Zakład rehabilitacji natomiast od poniedziałku do piątku pomiędzy godziną ósmą a osiemnastą. Kąpiele siarkowe z zastosowaniem naturalnej solanki siarczkowej pomagają zwalczyć wiele chorób, takich jak na przykład cukrzyca, miażdżyca czy zwyrodnienie stawów i kręgosłupa. Pozytywne efekty terapii można zauważyć po dziesięciu do piętnastu zabiegach.